Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com. Kolejna recenzja z tego cyklu, który został zapowiedziany, tym razem Lubuski chmiel. Jedno z dwóch najnowszych piw z browaru Witnicy. Jest to piwo jasne, pasteryzowane, czterokrotnie chmielone chmielem z lubuskiej plantacji. Chmiel wyhodowany w województwie lubuskim. Piwo ma pięć przecinek dwa procent alkoholu. Nie mamy informacji o ekstrakcie. Składniki to woda, słód jęczmienny i chmiel. Mamy informację o tym, że piwo może zawierać osad z naturalnych składników, co nam sugeruje, iż jest ono niefiltrowane. Raz jeszcze etykieta tak wygląda. Tak wygląda kontretykieta. Kapsel tradycyjnie firmowy, witnicki, kapsel browaru Witnica. Ok, teraz otwieramy i mówimy sprawdzam lubuskim chmielarzom. W zapachu no jest taki chmielowy aromat, delikatny, ale czuć też słód. Dość delikatne aromaty. Słodowo-chmielowe. Właśnie. Przelewamy. Przelewamy piwo. Tworzy nam się piana, całkiem sympatyczna. Piwo jest rzeczywiście mętne, tak jak widać. Wyraźnie zmętna, zmętnione, opalizujące. O, tak to wygląda. Taka jest jego barwa. Typowa, można powiedzieć, barwa jasnego, pełnego, przy czym mamy tutaj wyraźne zmętnienie. Piana umiarkowana, bym powiedział. Na dole więcej drobnych pęcherzyków, im wyżej, tym gorzej. I tych pęcherzyków sporych mamy więcej. Sama tafla dość niejednorodna, nie jest kremowa, nie jest bardzo zwarta. Aczkolwiek nie jest to też piana, która znika od razu po nalaniu, więc nie możemy mieć do niej aż tak dużych zastrzeżeń.
Teraz nawet po przelaniu do szklanki troszkę więcej tych chmielowych nut w zapachu się uwolniło, aczkolwiek nie jest to jakieś mocne uderzenie chmielowe i może też nie miało do końca prawa być, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że najprawdopodobniej użyto którejś z polskich odmian i chyba nie jest to Sibilla. Okej, próbujemy. Wasze zdrowie, lubuski chmiel. No, jest fajnie. Jest fajnie. Piwo bardzo orzeźwiające. Czuć słodową pełnię. Jest ta taka charakterystyczna, charakterystyczna dla piw z Witnicy słodycz. Jak najbardziej została tutaj zachowana, ale ja akurat ją lubię. Są osoby, którym ona przeszkadza, ja akurat y, witnickie piwa, mm, witnickie lagery cenię właśnie za to, że, że ma, mają tę słodycz. Ale mamy też y, wyraziste, wyraziste chmielenie. Jest goryczka. Fajna taka, w czeskim stylu. Krótka, wyraźna, ale nie narzucająca się. Ona tutaj nie dominuje, nie dominuje w tym smaku. Piwo mimo wszystko ma bardziej słodowy profil, ale ta słodowość jest bardzo przyjemnie skontrowana goryczką. Bardzo zbalansowaną goryczką. Nie. Naprawdę bardzo smaczne piwo. Pełne, bardzo pijalne. Świetnie orzeźwia, bo ta goryczka tutaj rzeczywiście jeszcze wspomaga to orzeźwienie. Ja je mam dość mocno schłodzone. Być może wraz z wzrostem temperatury, ze wzrostem temperatury jakoś tutaj te odczucia się zmieniają, ale w tej chwili naprawdę mam takie wrażenie lekkości, rześkości. Ta goryczka mm, delikatna. Do tego piwo ma jeszcze taki fajny chlebowy, chlebowo-zbożowy posmak, co też na plus zapisuję. Jest trochę podobne w smaku do strażackiego z Bojanowa.
które też bardzo wysoko oceniłem. To jest bardzo podobna półka i woltażowo, i jeżeli chodzi o, o profil. Tam jeszcze mieliśmy chmiel Amarillo, którego nie było wprawdzie za bardzo czuć, ale tutaj bez amerykańskiego chmielu to piwo też radzi sobie bardzo dobrze. Naprawdę bardzo ciekawa propozycja z Witnicy. Słodowość, ale taka szlachetna, w dobrym stylu. Gdzieś w oddali takie posmaki miodowe gdzieś się pojawiają. Bardzo przyjemna nuta. Można dyskutować, czy ona powinna, czy takie estry się powinny znaleźć w piwie tego rodzaju. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że chmielenie było intensywne, no to myślę, że możemy tutaj jakby zakładać, że jakieś poboczne, dodatkowe aromaty mogą się pojawić. Naprawdę bardzo, bardzo udane piwo. Niefiltrowane. Za to też plus. Piana nie jest może jakoś szczególnie wybitna, ale sądzę, że możemy to wybaczyć temu piwu, bo ma naprawdę spore walory. Przede wszystkim jest bardzo pijalne, bardzo orzeźwiające, porządnie schłodzone. Myślę, że wiosną, w ciepłe wiosenne dni, później latem, kiedy zrobi się jeszcze cieplej, może być doskonałym towarzyszem zarówno takiej spokojnej wieczornej degustacji, jak i imprezy, czy to w plenerze, czy to nie w plenerze, w każdym bądź razie bardzo sesyjne piwo, bardzo pijalne. Generalnie nie dostrzegam jakichś minusów poważniejszych w nim. Wyjątkowo udany, jasny lager. Wyjątkowo udany. No. Lubuski chmiel. Raz jeszcze etykieta. Polecam. Bardzo dobre piwo. Wam dziękuję za uwagę, za kolejną recenzję. Będą następne oczywiście. Komentujcie filmy na YouTubie, komentujcie wpisy na blogu, subskrybujcie kanał. Wszystkie przyciski subskrypcji są i na blogu, i w filmach. Proszę także Was o odwiedzanie fanpage'a facebookowego, o lajkowanie tego fanpage'a, o udostępnianie go znajomym. Niech społeczność bloga birofile blogspot kropka com rośnie. Życzeń wielkanocnych na razie jeszcze nie składam, bo w sobotę powinien się pojawić kolejny film. Wtedy te życzenia już na pewno będą. Tymczasem polecam serdecznie Lubuski chmiel i mam nadzieję, że widzimy się i słyszymy już niedługo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com.